Kochani, ja tak na wariackich papierach witam się z wami cieplutko i serdecznie. Dzisiaj mamy wypad do Edynburga ze względów prywatnych, nie, osobistych, o tak. Na chwilę was tutaj ładnie postawię i będę się ubierała, ok? Na pewno coś tam dla was nagram, bo co? Z tego względu, że na pewno biorę kamerę. Widzicie, ubrałam się normalnie, zwyczajnie, bo czekają już na mnie w aucie. Biorę sobie tylko jeszcze płaszczyk, kurteczkę. O tą kurteczkę, żeby mi pasowała. Później jeszcze sklepy musimy zaliczyć. Do zobaczenia w trasie. Idę dać mam jeszcze klucz, żeby wyszła z psem i dam mu popołudniową puszeczkę. Także do zobaczenia w trasie.
Into sale. Right now, you can save at least 20.
Ładnie, nie?
Ładna góra.
Tam fajny most będzie. Fajny, fajny most. I tak sobie jedziemy, jedziemy, jedziemy. I sobie jemy i słuchamy i... A w ogóle to się wybieramy do... No nie powiedziałam. Idziemy do ambasady, bo Miśkowi skończył się paszport. Czas najwyższy porobić dokumenty. Nie? Dzióbko? Nie będziemy jechali. Gdzie będziemy jechać? Dzióbko? Jest skupiony. <laughs> Wariat mój kochany. No, także dzisiaj jedziemy, bo oczywiście... O, welcome in Edinburgh! Za późno, nie widzieliście chyba. Jedziemy i załatwić tutaj i tak przy okazji gdzieś tam się oczywiście wybierzemy coś tam pospacerować, bo jesteśmy tak obżarci po święta. Wczoraj cały dzień nic, nic absolutnie nie robiliśmy, tylko leżeliśmy i jedliśmy. Więc trzeba troszkę rozruszać tyłeczki. Mamy bardzo dużo jeszcze wolnego. W sumie Misiek i dzieci. Co to pika? Russell?
Russella.
Twoje gry?
A?
No to wyłącz, niech nie pykają.
Dlaczego tak?
No i tak o. Sobie jedziemy na wycieczkę. Jeszcze wam pokażę. A gdzie jesteś? Tu jesteś. Masz chrupeczki, jesz?
Mówiłaś?
Że jedziemy sobie.
Wiem, to co mieliśmy. Dlaczego miałam wyłączyć?
Bo mamusi to przeszkadza, a ty nie grasz.
Gram.
Grasz?
Aha.
Ojejciu, no
Tylko włączyłam.
to graj sobie. Myślałam, że nie grasz. Bo powiedziałeś, że już nie chcesz.
Nie czemu się nudzę.
No, jeszcze chwila i będziemy na miejscu. A później,
Będziemy mogli wreszcie chodzić.
no, idziemy do urzędu pierw, a dopiero później gdzieś pojedziemy pochodzić. Wiesz? Okej. Ładna pogoda, nie pada, nie wieje, więc jest fajnie. Tutaj się znajduje ambasada i powiem wam, że odebraliśmy Laury paszport i zrobiliśmy Miśkowi. Tym razem już przyjdzie do domu.
Ten gościu przed nami jechał na koło Livingston, go wyprzedzałem.
Tak.
No.
I drugi raz będzie mój paszport.
No widzisz. I już mamy jeszcze tylko Russellowe. I będziemy sobie jeździć i zwiedzać.
Będziemy mogli za granicę do Anglii pojechać.
<laughs> Za granicę, tak. No jeszcze nie trzeba paszportu, ale kto wie, kto wie.
Po następnym referendum?
No właśnie, a co ich tak tu dużo, taka jakaś rodzinka. Familiada.
Jak będziemy dawać moje paszporty, to powiem, że bardzo lubię słodycze i pójdziemy do Candyland.
<laughs> A gdzie jest Candyland?
Wszystko będzie zbudowane ze słodyczów.
Tak? Jest takie miejsce na świecie?
Nie.
Nie.
<laughs> No to jak nie ma, no to nie pójdziemy i tam ci niepotrzebny paszport.
No to nie pójdziemy.
O.
<laughs> Skoro nie ma. A teraz jedziemy sobie gdzieś.
Gdzie?
Sami nie wiemy gdzie.
W lewo, w prawo, prosto.
Kochanie, do centrum.
Może prosto pojedziemy.
Tam jest przecież ślepa.
No.
Przecież mam prawo jazdy, to wiem, jaki to jest znaczek.
To ci dał prawo jazdy.
Ty mnie uczysz. Tak.
Nie przyznaję się.
Dlaczego? To źle jeżdżę? Nie jeżdżę źle. Chyba. Także jesteśmy w... chciałam powiedzieć w Paisley. Tak, w Paisley. W Edynburgu i jedziemy sobie gdzieś coś powychodzić, pospacerować, ruszyć nasze grube tyłki świąteczne, zapchane żarciem.
Tak. Na jakąś kawusię, na jakieś ciastko później. No, gdzieś tam połazimy. No, już. Teraz jedziemy sobie, będziemy sobie coś szukać O, patrzcie, jakie ładne tu coś jest. Co to jest? Nie wiem, co to jest, ale jest coś ładnego. Zaraz przeczytamy. Ładnie to wygląda.
Może tu pójdziemy. Jak można.
To jest jakiś
Jakiś coś tam.
church.
Potwór?
Widzę, tam jest church, ale to
San Andrews Church. Coś tam.
bardzo ładnie to wygląda. Jakby można było wejść do środka. Jak jest dziś, a to tu jest. Zobaczcie, jak to ładnie. Bardzo ładnie.
San Andrews Catholic.
Ja bym sobie, o, uwielbiam zwiedzać. Tu przy okazji jakoś tam, o, zobaczcie, tu jakieś ładne też. O, tu jest jakiś ten. Nie wiem, co to. A tu? No to będziemy wiedzieć. O, tu też moglibyśmy pospacerować. Może gdzieś tu stań. Jest tu trochę do chodzenia. Za późno.
Za późno.
Kok, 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 kok.
Raser. O, jedź, jedź, tak, coś tu. Jedziemy dalej. O, tu jakiś turyst. Dobra, no co, no to. Pełno kościółków i tak dalej. Same to zapachniało ci coś?
Co? Nie.
A zaśmierdziało?
Mhm.
Dzieci z tyłu chips jedzą.
To jest chyba właśnie blisko centrum, naprawdę.
I co?
No nic.
I możemy jechać. A tutaj stanął autobus sobie i sobie.
Też gdzieś w taką uliczkę, pamiętasz, że byliśmy w tym muzeum?
No.
Też tam podobnie się wjeżdżało gdzieś, nie?
Aha.
Aha, nie pamiętam, aha.
Pamiętam z Dirkiem jak byliśmy, co nie pamiętam.
Mhm.
W sumie mogłabym zrobić zdjęcia jakieś telefonem.
Mogła być. Ale nie zdążyłaś.
Ale nie zdążyłam, a ta katedra jest otwarta kiedy? Dzisiaj jest normalny dzień, nie? To wątpię, żeby były pootwierane.
W lewo czy w prawo?
Konie, nie wiem, gdzie chcesz, to jedź. O, chyba jednak
Chyba jednak prosto.
prosto.
Tramwaje.
No, tramwaje fajne.
Ja. Przerażają mnie tramwaje.
Ciekawa jestem, byśmy się może
Umiem jeździć.
Są autobusy jak w Londyn. Takie red.
No.
No.
Tak?
Mhm.
Bo widział.
Bo w Londyn. Od Carsów się uczyłem.
No, w Cars są takie.
O.
<laughs>
Tower.
Tak też jechaliśmy.
No, takie zwiedzanie szybkie. Z naszą rodzinką.
Teraz gdzie? Za nimi.
Trochę.
Pojechali w lewo wszyscy.
Pojechali wszyscy w lewo, to pewnie w lewo. Tu fajnie to wygląda nawet.
My idziemy w stronę Leith. No teraz. Kojarzę to.
No, coś tam. Sobie pochodzimy, popatrzymy, nie? No bo co mamy robić? Ja bym chciała właśnie iść tam koło zamku pochodzić, z tego względu, że tam są te...
No jedziemy w stronę zamku.
No, ja wiem, tam są piękne te uliczki tam dalej, jak...
I kosztuje 50 pounds.
Ale my nie do zamku, Raselku.
Tylko koło.
Koło zamku, po uliczkach pochodzić, zobaczyć różne budowle i tak dalej. No.
Tylko musisz mi zapłacić 5 funty.
Dlaczego?
Tak. <laughs> Żebym wyjść auto.
<laughs> Serio?
Ja za dychę wyjdę.
Tak.
No, ja zostanę sobie w aucie i zostawię wszystkie pieniążki dla mnie.
Za darmo. <laughs>
A
Ciekawe jak wrócisz.
normalnie. Mam tyle kasiory, że mogę wrócić sobie czym chcę.
Samolotem.
Samolotem. Paszport też mam przy sobie, także mogę i samolotem.
Ale ja nie mam.
Nie.
Do Glasgow. <laughs>
Jak ja pójdę z tobą, jak ja nie mam?
No, a kto powiedział, że ja cię wezmę? Przecież powiedziałeś, że zostaniecie w samochodzie.
<laughs>
Wszyscy, że nie chcecie iść na... O! Że...
Dobra, teraz tak. Prosto jadą, jadą, dobra.
Jest strzałka prosto tam na tym.
No, no.
Na znak.
Kiedy pójdziemy na ten autobus? Ten mój ulubiony. Ten.
No, przydałoby się przejechać tym.
Adventure Bus!
Tylko zimno jest, nie? Żeby tak siedzieć tam u góry.
Ja bym chciał siadać na górę. Tylko z kurtką.
No ale chyba... No na pewno i to jeszcze z kapturem, ale nie wiem,
Na pewno nie z czapką. <laughs>
czy zimową porą. Kochanie, ty zmęczony jeszcze jesteś?
No.
Za dużo wolnego, nie?
Mm.
Już do pracy byś poszedł?
Mhm.
Poszedł być już?
Mhm.
Taki głupi.
Nie mamo, bo on tylko się obudził i już się ubierał.
No.
I ja też tak. Co?
No ale nie o tym, Raselku, mówimy, tylko czy... Ja wiem, że już Było...
A chciał jeszcze pospać.
A, chciał pospać. No nie, no musieliśmy dzisiaj troszkę wcześniej wstać. Znaczy i tak później niż zawsze. Tu chyba jedź. O. Ale tu by fajne zdjęcie było.
Ale nie będzie.
Szybko.
Tylko...
Myśleliśmy, że od miasta lepsze są takie widoki. Zobaczcie, jak tu jest ładnie. Nie wiemy, gdzie jesteśmy.
Nie kłam, zgubiliśmy się po prostu.
No właśnie mówię, nie wiem, gdzie jesteśmy. Nie, że... Jedź gdzieś. Tata żartuje. Tata wie, gdzie jechać mniej więcej, więc nic nam nie grozi.
Tak?
Do the iPhone 12.
Także jedziemy i zwiedzamy sobie pobliskie, ale tamtędy nie?
What's a what? No iPhone 12.
Patrz tam.
Ale główna jest tam.
No to wracamy do... No to jedź do głównej, dobra. To jedź do...
To jest tylko do farmy.
No, widzę. No to nie jedziemy do farmy, jedziemy tam, gdzie byliśmy. I
Tam jest
no, piękne zdjęcie zrobiliśmy. A patrzcie tą białą chatkę tam, Laura.
O, widzę.
Widzisz? Tam też bym chciała mieszkać.
Tamta jest za wielka, tamta jest farma.
No.
Lubusia Puchatka to piękna chatka?
A nie chciałbyś farmę mieć? Zwierzątek, Raselku, żeby mama hodowała zwierzątka? Byśmy mieli krówki. Nie, krówki nie, ale świnki byśmy mieli. Chociaż...
Byśmy musieli wywalać gnój.
To co, jedną jakbyśmy je mieli, jedną, to dużo tego nie byłoby.
Ale byśmy
Ale drogo, ja pierdzielę.
Chyba zły pomysł, co?
mieli ogród i by byli bardzo 1000 kupów.
Ale to może...
1000 kupów.
1000.
Aha.
No nie, no raz...
Śpimy, obudzimy się i potem idziemy od razu zbierać kupę.
No tak, to jest prawda. Przy zwierzętach jest bardzo dużo roboty. Z pieskiem to można tylko...
Nie, wracamy, co?
No dobra, no to wracamy, ale... Nie, nie, oni nie widzą.
Nie, nie.
Widzą teraz. Na jakiś spacer byli. O, mówię ci, musimy wymienić, bo...
Ale co?
No, klocki.
Taka jesteś mechaniczka.
Pasek piszcze, a my nie mamy pasku.
To pasek czy klocki? Ja mam pasek.
O, nie wiem.
Ale kloczki to
O, jest.
Ale na ostatniej dziurce już.
nie.
<laughs> Uważaj, straż, a droga. Oj.
A raz ma klocki w domu.
Ale.
Nie, ja mam kloczki Lego.
No.
No, dobrze. A tu jest napisane, żeby nie dotykać.
Don't touch it.
No to chyba wiadomo.
No
Ale co?
Właśnie.
Nie wspinać się?
Nie wspinać się tam.
Nie widziałam, co było napisane, tylko widziałam, że była ręka, że don't. Ale don't co, to nie wiem.
Don't wspinać się.
<laughs> Don't wspinać się.
No, spina.
Dobra, znowu później. <laughs> Raselku mama nagrywa.
Nie śpiewaj już.
A ten...
Znaczy.
Uwielbiam wiatraki i będę chciała tam iść do nich. Zobaczcie. To jest siła, to jest moc.
Biro, biro.
Nie, nie rymujcie teraz, co ja powiedziałam.
Później będę śpiewać. Oj, ja tam muszę, kochanie, iść. Nie ma gdzie stać. Patrz, jak blisko.
To ja cię tu wysadzę. I ty sobie pójdziesz.
No ale zobacz, jak blisko, no.
Jak blisko.
Kurde. Nawet zdjęcia nie zrobię. Z tego wszystkiego. Jesteśmy teraz w Lanark. Tak? Tak. Tak jeździmy sobie, jeździmy, a tu miało być gdzieś za Warszawą. Bunkrów nie ma, ale też jest zajebiście. Edward! O jak pięknie, o jak pięknie i pewnie przyjedziemy tu. Bardzo ładnie tu jest, ale... Jedź, gościu, jedź. Kurwa, nie zdążyłam. O, ups. <laughs> Zapomniałam, że drugą ręką nagrywam.
Nie śpiewają.
Zdjęcia chciałam porobić. Co, kochanie?
I to spadają.
No to musisz se trzymać, bo te słuchawki spadają, bo to są takie do trzymania.
To
Do uszów dużych.
Ale zmienię ci piłki. Co? Na miejsce.
Także sobie jeździmy, fajnie jest, zwiedzamy. Bolą nas już tyłeczki. A jesteśmy jeszcze daleko od domu. Ale to nic. Zawsze można coś tam pozwiedzać, popatrzeć. Zdjęcia popstrykać. Przynajmniej wszyscy razem siedzimy, a tak to jak jesteśmy w domu, to wszyscy się rozejdą po swoich pokojach i...
Dobra, sama.
A tak to w samochodzie nie mają dokąd uciec. Teraz znajdujemy się gdzieś tam. No, Russell. Gdzie koło? Idziemy na spacer.
O!
Tam idziemy.
Tam widziałem.
Dobra, co ty robisz?
Wygląda trochę jak Laura Park.
No.
Prawda?
Trochę tak. I tu jest...
Trochę.
Jezu, ile my siedzieliśmy godzin? Chodź. Na razie idź, chcę coś nagrać, a ty... Zobaczcie.
No to jest najstraszniejsze! Mamo, to idzie bardzo wysoko!
A tam jest helikopter. No.
O!
A wiecie co?
Idzie tak do góry nogami, tak.
No. Nie, do góry nie, ale ona idzie tak pionowo i od właśnie jak u nas Daj mi dokończyć.
Idzie tak.
W Koszalinie jak był ten statek piracki, to ja za dziecka weszłam tam Z moją siostrą Sylwią i z kuzynką chyba Renatą. I od tamtej pory boję się karuzel, nie wsiadam do karuzel, mam... Dobra, jesteśmy już w domu, ja ściągnęłam już kolczyki, zaraz się będę przebierać. Luśka poszła do mojej mamy. Misiu sprząta ze stołu. Będziemy coś jeść, zrobiliśmy sobie po drinku. Jesteśmy bardzo zadowoleni, było super. Aczkolwiek tam, gdzie poszliśmy, padła nam bateria. Znaczy mi padła, nie, karta pamięci się skończyła. Więc nie nagraliśmy wam żadnego materiału z środka. Powiem wam, że tam Russell bawił się na kulkach godzinę. My używaliśmy sobie do woli sprzętów grających, w sensie na pieniądze te, co się wrzuca, maszyny. O, pies coś tam je. I było bardzo, bardzo fajnie. I jesteśmy zmęczeni, jest godzina 7, cały dzień nas nie było w domu, ale... A, po co ja tu przyszłam? A spodnie przebrać, już wiem. Było super, naprawdę ekstra i Russell powiedział: mamo, ten dzień był moim najlepszym dniem. Bardzo mu się podobało. W sumie wszystkim się podobało. Było przyjemnie, załatwiliśmy dwie sprawy, odebraliśmy Laury paszport i w ciągu miesiąca przyjdzie Miśka paszport i będziemy się zbierać. Może na wakacje do Włoch, może na ten wolny październik, może na święta. Jeszcze nie wiemy kiedy, tak czy inaczej. Najpierw musimy jeszcze Russellowi zrobić dokument i to by było na tyle. A jutro zapraszam Was znowu na jakiś filmik, nie wiem jaki, czy to będzie vlog, czy to będzie znowu tematyczny, czy to znowu będzie coś innego. To będzie niespodzianka w sensie dla Was, bo ja sama nie wiem, co jutro wrzucę, czy gdzieś się wybiorę, czy nie. Na pewno będę jechała na zwykłe zakupy, trzeba kupić chleby świeże, jedzenie dla psa i takie tam, aczkolwiek wszystko mam, więc jest fajnie. Do zobaczenia jutro. Buziaki dla Was. Po nowym roku, gdzieś dopiero po szóstym, jak wszyscy wrócą, zacznę odpisywać na niektóre komentarze, nie na wszystkie, bo już nie daję rady. Jest Was tak dużo, tak bardzo się cieszę. A i niedługo będę zmieniała wygląd mojej głównej strony, a to dzięki uprzejmości Maggie's Place. Boże, mam nadzieję, kochana, że dobrze powiedziałam. Buziaczki dla Ciebie, dziękuję, jesteś wspaniała, a Wy zobaczycie, jak pięknie zrobiła dla mnie nową stronkę. Pa, pa!